Szósta edycja turnieju Orlika o Puchar Premiera RP wkracza w decydującą fazę. Przed nami losowanie grup finałowych. Zajmiemy się teraz losowaniem czterech grup w rywalizacji dziewczynek starszych. Sergiusz Ryczel. Dzień dobry. Jest ze mną ambasador tej edycji, tej szóstej edycji, Wojciech Kowalewski. Witam cię.
Witam, witam, dzień dobry.
Wojtku, jesteś bramkarzem i jeszcze wszyscy pamiętamy cię z boiska, ale nie wszyscy wiedzą, że twoja ksywa, taki przydomek, to Gibon. Czy ty pamiętasz, kto nadał ci ten przydomek i dlaczego?
No, można powiedzieć, że to jest jedna z ksyw, które posiadałem jako zawodnik. Akurat ta, o której mówisz, czyli Gibon, została mi nadana przez, myślę, ojca chrzestnego wszystkich piłkarzy ówczesnych warszawskiej Legii, czyli przez Grzegorza Szamotulskiego, mojego kolegi z drużyny, również bramkarza reprezentacji Polski, który miał taką zdolność i lekkość nadawania tych drugich imion boiskowych, które notabene bardzo pasowały praktycznie do każdej z osób, więc myślę, że coś w tym jest.
No Gibon to oczywiście dlatego, że Wojtek, jak każdy bramkarz, niezwykle dużą sprawnością się wykazuje. Proszę cię bardzo, nie zwlekamy, robimy to dynamicznie, tak samo dynamicznie, jak i wy poruszacie się po boisku. Dziewczynki starsze, grupa E, finałowy turniej.
Biała Nyska Sidzina.
Biała Nyska Sidzina to jest pierwszy zespół z grupy E.
Gimnazjum Grodzisko Dolne.
Gimnazjum Grodzisko Dolne. Trzeci zespół dolosowany do grupy E to?
MUKS Gorzów Wielkopolski.
Poproszę. I ostatni zespół w grupie E. Rywalizacja dziewczynek starszych. Finałowy turniej. Wszystko zaczyna się 15 października w Warszawie.
UKS Hetmanki Włoszczowa.
UKS Hetmanki Włoszczowa to jest czwarty zespół grupy E. Biała Nyska Sidzina, Gimnazjum Grodzisko Dolne, MUKS Gorzów Wielkopolski i UKS Hetmanki Włoszczowa. To jest skład grupy E w rywalizacji dziewczynek starszych. Proszę bardzo, widzę, że już dzierżysz jedną z kulek w ręku. To jest losowanie grupy F i pozycja pierwsza.
Zespół Szkół Kleosin.
Kleosin na pozycji pierwszej w grupie F. Przypomnę, że mamy do czynienia już z 16 najlepszymi zespołami w Polsce w tej kategorii wiekowej. Dziewczynki starsze, zwyciężczynie eliminacji wojewódzkich.
UKS SP Orzeł 2010 Wałcz.
Poproszę. Dwa zespoły już w grupie F. Jeszcze kolejne dwa przed nami. 15 października zaczynamy w Warszawie.
MUKS Praga Warszawa.
No właśnie, jakbym zgadł, chociaż nawet nie próbowałem. MUKS Praga Warszawa, zespół no, bardzo mocno już zaistniał na futbolowej mapie Polski, jeżeli chodzi o tę rywalizację w młodszych rocznikach.
ZSO Krasnobród.
To jest skład grupy F. ZS Kleosin, UKS SP Orzeł 2010 Wałcz, MUKS Praga Warszawa i ZSO Krasnobród. Dwie grupy za nami, czas na losowanie grupy G. Proszę bardzo. Dziewczynki starsze, żeby nie pomylić, bo mamy w tym finałowym turnieju, w tych finałowych zmaganiach 64 drużyny, po 16 w każdej kategorii wiekowej.
Gimnazjum Koźmin Wielkopolski. Herkules Kochanowice.
Herkules, no ci są mocni, a w zasadzie te są mocne, bo mówimy o dziewczynkach. 15 tysięcy drużyn rozpoczęło, a już tylko 5 nam tutaj pozostało w kuli.
SP 119 Kraków.
Szkoła podstawowa z Krakowa. Mamy więc mniejsze miejscowości, takie jak Koźmin. Mamy całkiem duże, takie jak Kraków. To skład grupy G i ostatni zespół grupy G. Już prawie wszystko w tym momencie będzie wiadome, jeżeli chodzi o tę ostatnią grupę również.
Truskawkowy Pęgów.
Truskawkowy Pęgów, bardzo sobie cenimy oryginalne nazwy. To jest zespół z ostatniej pozycji w grupie G, ale ta pozycja oczywiście może się zmienić. Gimnazjum Koźmin Wielkopolski, Herkules Kochanowice, Szkoła Podstawowa nr 119 z Krakowa i Truskawkowy Pęgów to jest skład grupy G. Przechodzimy do losowania grupy H. Ci, którzy znają pełną listę 16 zespołów w rywalizacji dziewczynek starszych w szóstej edycji, już wiedzą, jakie to cztery zespoły, ale musimy to wylosować.
UKS Sparta Sycewice.
Dynamizujemy, przyspieszamy, jako że niewiadomych już coraz mniej, a w zasadzie już tych niewiadomych nie ma. Te pozycje mogą mieć swoje znaczenie. Oczywiście to jest kwestia kolejności meczów w poszczególnych grupach.
Stal Radomsko.
Radomsko i Sycewice, te dwa zespoły w grupie H. Pytanie, czy zakończą swoją rywalizację na piątku, czy w sobotę zagrają na Torwarze?
Gimnazjum nr 2 Ostróda.
I ostatnia kuleczka do otwarcia. No musimy zobaczyć, czy oby tam nie ma pustej kartki albo jakiegoś innego szachrajstwa. Chociaż czegoś takiego absolutnie nie dopuszczamy. Grupa H, ostatni zespół.
UKS Szóstka Inowrocław.
Poproszę bardzo, Wojtku. UKS Sparta Sycewice to jest skład grupy H. Stal Radomsko, Gimnazjum numer 2 z Ostródy i UKS Szóstka Inowrocław. Losowanie w kategorii dziewczynki starsze już za nami. Grupy EFGH rozlosowane. Szósta edycja turnieju Orlika. Decydujące starcie. To wszystko rozpocznie się 15 października, ale życzymy wszystkim tym zespołom, żeby 17 października zagrały w tym ścisłym finale na Torwarze. No i oczywiście, żeby ten finał wygrały. Dziękuję Ci bardzo, Wojtku.
Dziękuję również.
Dziękujemy. Do zobaczenia.